Cześć, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Volkswagena LTK, który praktycznie całe życie służył na budowie, ale został przerobiony na kampera i to kampera, który pomieści 4 osoby, dwójkę dorosłych i dwójkę dzieci. Przy przerabianiu tego busa na kampera wzięliśmy pod uwagę dwie rzeczy, które były jakby przewodnią myślą. Pierwsze, ten samochód ma służyć do podróżowania i do spania. Nie ma tam być wygód takich dziennych, nie chcieliśmy tam spędzać czasu w dzień, miało nas przewieźć z punktu A do punktu B, przenocować i miał być naszą taką bazą wypadową zamiast namiotu. Druga rzecz to budżet. Chcieliśmy się skupić nad tym, żeby był on w miarę rozsądny, ale też chcieliśmy mieć troszeczkę rzeczy, tak jak ten solar, ubikację, trochę wody pitnej i trochę wygód. Także nie jest on idealny, jeszcze będę go dokończał na przyszły sezon. W tym sezonie już byliśmy nim na wakacjach 2 tygodnie po Polsce plus kilka razy na weekend, także jak najbardziej się sprawdził. Jest kilka rzeczy do przerobienia, do poprawek. Jest to LTEC z 2004 roku, wersja średnia, czyli ani nie najkrótsza, ani nie najdłuższa. Wersja niska z dodatkowym oczywiście dachem. Jest to wersja z silnikiem 2.8 TDI 158 koni mechanicznych, z napędem oczywiście na tylną oś. Cóż z zewnątrz? Z zewnątrz, słuchajcie, został położony lakier, troszeczkę odnowione felgi. Lakier jest szary w kolorze podkładu, jest to lakier akrylowy. Zostały jeszcze oczywiście tutaj drzwiczki od paliwa do polakierowania i maska z przodu, którą Wam pokażę później. Na pierwszy rzut oka widać dodatkową kratkę wentylacyjną tutaj. Jest tam zamontowany wentylator na 230 V razem z potencjometrem, który po prostu wyciąga powietrze z wewnątrz. U góry widzimy również zamontowany panel solarny, o którym opowiem troszeczkę później. Tak? Przechodząc na tył, tu się dużo nie zmieniło, auto posiada hak, u góry została zamontowana kamera cofania, dodatkowe oświetlenie oraz ta czarna rura, którą widzicie, jest to prysznic. Prysznic, który nagrzewa się pod wpływem promieni słonecznych, mieści jakieś 70 litrów wody. Podłącza się do niego normalnie słuchawkę taką Jak do podlewania ogrodu. Woda nagrzewa się do około 40 stopni, także jest ciepełko, jest fajnie, można się śmiało umyć. To auto wyróżniają dodatkowe halogeny na dole. Oczywiście maska, którą muszę jeszcze zrobić, tak jak wspomniałem, muszę ją polakierować, muszę ją albo wyszpachlować, albo po prostu wyklepać od spodu. Niestety tam jest podwójna blacha, a nie jestem żadnym specem od tego, także troszeczkę mi to zajmie. U góry został również zamontowany LED 120 W, który naprawdę robi robotę. Słuchajcie, w nocy jest on sprzężony ze światłami długimi i po włączeniu tego no, z nocy robi się dzień. Także jak najbardziej polecam, jeśli się zastanawiacie nad czymś takim, jak najbardziej polecam to rozwiązanie. Chodźcie, zapraszam Was do środka. Nie jest to jeszcze projekt ukończony, tak więc część rzeczy będę robił, część rzeczy będę chciał Wam pokazać. Tak to wygląda w środku. Fotele oczywiście z innego modelu, z Vito. Wszystko zostało przerobione, została wyspawana rama na dole, żeby to wszystko pasowało. Tutaj jak widzicie jeszcze nie jest to wykończone. Tutaj tak samo i tutaj u góry jeszcze sporo elementów jest do zrobienia. Fotele bardzo fajne, zintegrowane pasy, można je złożyć, położyć na płasko, wówczas uzyskujemy tutaj powierzchnię płaską, niestety nie są przesuwne. Tutaj część ta nasza mieszkalno-sypialna, od razu w oczy się rzucają wskaźniki. Wskaźnik poziomu wody, mamy 100-litrowy zbiornik wody czystej z tyłu oraz 60 litrów na wodę brudną. Wszystko jest obsługiwane pompką membranową, wystarczy odkręcić tutaj kran i woda leci, zakręcić i woda nie leci. Włącznik do wentylatora na 230 wraz z potencjometrem. To jest włącznik żeby pokazało tutaj nam stan wody. Tym możemy wyłączyć pompkę tak awaryjnie, pompkę wody. To służy do włączania nam światła, które mamy tuż nad głową, tak? Wchodząc do środka, a mamy część sypialną u góry dla dzieci, która wysuwa się do tego momentu tutaj i wówczas ma jakieś 1,60 m na 1,60 m, więc dla dwójki dzieci wystarczy. Nasza część sypialniana, ta część wysuwa się tutaj do samego końca, aż dotąd, do siedzeń. I wówczas mamy 1,70 m długości na 1,30 m szerokości, co w zupełności nam wystarczy. Tam jak widzicie są cztery wnęki, każdy z nas ma miejsce na swoje ubrania. Dodatkowo w tym miejscu pod materacami otwierana jest wnęka na dodatkowe ubrania. W tej W tej wnęce tutaj otwieranej mamy jedzenie, a w tej wnęce mamy toaletę turystyczną, tak? Dodatkowo po tej stronie znajdują się oczywiście wszelkie garnki, nie garnki, przybory do gotowania. Tutaj mamy również półeczki na jakieś noże, tego typu rzeczy. No i lodówka na 230, taka jak w hotelach, tak? Zlew tutaj otwierany, tak, dosyć głęboki, także jak najbardziej wszystko się mieści. Po prawej stronie widzicie taką dodatkową półeczkę, która jest nad głowami, tutaj nad siedzeniami. Przechodząc dalej do tutaj jakby kabiny, mamy tutaj dołożone kilka rzeczy. Pierwsza jest taka kamera cofania, tak? Coś, czego nie było, coś, co pomaga. Jest ona uruchamiana tutaj na włącznikiem, tak? Kolejny włącznik służy do uruchamiania oświetlenia, które jest zamontowane z tyłu na dachu. Przycisk do włączania tej tutaj ładowarki i kolejny przycisk do sprawdzenia stanu naładowania akumulatora. To wszystko jest zasilane 12 V z akumulatora dodatkowego. No i oczywiście tutaj dodatkowe oświetlenie, które jest zamontowane z przodu. Dołożone są dodatkowe bezpieczniki w tym miejscu, bo chciałem je mieć na widoku. To jest do instalacji 12V. Dodatkowo jest zamontowany hebel, który wyłącza całe zasilanie 12V, to dodatkowe. Wszystkie, akumulator dodatkowy, przetwornica, wszystko jest z przodu pod siedzeniem pasażera. Zaraz Wam to pokażę. Solar sterowany jest tym oto tutaj takim przetwornikiem, który w tym momencie no niby coś tam ładuje, ale akumulator ma 13,8 V, także on jest w zupełności naładowany. Nie ma teraz podłączonych żadnych urządzeń. Całość, tak jak mówię, całość tutaj, wszystko podłączone jest pod siedzeniem, przetwornica tutaj z przodu siedzenia. Cały prąd 230 jest z tego gniazdka. Tu oczywiście jak idzie sobie przewód, jest zamontowany tutaj bezpiecznik, tak, i dopiero idzie tutaj do gniazdka prąd i wszystko idzie normalnie tutaj przewodzikami pod podłogą. Nietypowe rozwiązanie, aczkolwiek ten bus jest na tyle mały, tak jak mówię, nie chciałem tego komplikować w żaden sposób, chciałem, żeby to było jak najprostsze, jak najbardziej na widoku. Wszystko tutaj ściągamy pokrywę, mamy akumulator 115 Ah, tam podłączenie do hebla, uziemienie, wszystko tutaj podłączone i to jest najprostsze, jedno z najprostszych rozwiązań.
I tak to wygląda z tyłu. Tak jak mówiłem, tutaj mamy zbiornik 100 litrów wody czystej, tu mamy zbiornik 60 litrów wody brudnej. Cała woda czysta idzie pompeczką sobie tutaj do kranu, do zlewu i później spływa z powrotem do tego zbiornika wody brudnej. Opróżniam go w ten sposób. Odłączam go tam, wyciągam rurkę, wyciągam cały zbiornik lub wysuwam go tylko trochę tutaj, odkręcam i wszystko wylatuje. Ten zbiornik to jest zbiornik spożywczy, normalny, taki do kiszenia ogórków, że tak powiem 100-litrowy, także jak najbardziej daje radę. I jak widzicie, do niego jest podłączony wskaźnik paliwa. Normalnie uniwersalny wskaźnik paliwa z Ursusa czy z jakiegoś innego traktora i to działa. Jeśli byście chcieli zobaczyć, jak to jest podłączone, to jak najbardziej zrobię z tego osobny filmik. Jeśli byście chcieli wiedzieć coś więcej, jaki tu jest solar, jak jest rozwiązane tutaj prąd i tego typu rzeczy, dajcie znać, nakręcę osobny filmik, opowiem Wam, czy to daje radę, czy nie daje rady, jak to wszystko działa. Także dzięki, mam nadzieję, że się Wam spodoba. Do usłyszenia, cześć.